Kto umarł? Póki co umarł tylko małpek na pierwszej misji, co ciekawe. O Boże, źle, źle to jest wszystko tutaj mm, ogarnięte, cholera. Nie ogarnąłem tych. No trudno. Z tyłu podejrzewam, że nas chyba nic nie zajdzie, co? Tak podejrzewam, więc... Dobra. Tarcza do przodu. Tarczą szmato. Yy, no. No i co? No i nic nie widać. No i jedzie Hunterek. Właśnie nazwaliśmy Huntera. Chyba, nie? Czy nazwaliśmy go zaraz? Już nie ogarniam. Wszyscy? Wszyscy. Teraz pytanie, gdzie są te pierdzielone kosmity? To jest podstawowe pytanie, które musi sobie zadać każdy Polak. Gdzie są kosmity? Tu nie ma. Dobra, tu będą mieli spokojnie ochronę ze strony Hunterka. Propozycja nazwy karawan. <laughs> Wredoty. No, to nic zbytnio nie ma. O! Jak? Nie! <laughs> Taki fail. Jak ja mogłem, jak ja go mogłem przeoczyć? Goddammit. Cholera jedna. Kto padł? Ziomal, nie! Mam nadzieję, że przeżyjesz. No, byłoby fajnie, jakbyś przeżył. To pięknie. Strzeliłbym teraz z tego, ale szkoda mi trochę amunicji.
O, ale przynajmniej jest pod ostrzałem. Ach, kurtyna jasna. Teoretycznie mógłbym teraz strzelić, ale nie chcę. Dobrze, dobrze, wal w dużego, wal w dużego, bardzo dobrze. Ładnie, tarcza! dwa na dziesięć. Oho. No w niego to raczej nie trafimy. Ale wiemy, że tam się czai. To już jest, to już jest jakaś nie, wcale nie mało ważna informacja. Że wiemy, że tam czai się zło. Czy kogoś pominąłem? Aha, tutaj jest ten. Ktoś tu wszedł. Kto tu wszedł? W sumie teoretycznie moglibyśmy spróbować udzielić pierwszej pomocy ziomalowi. Tylko uda nam się na niego najechać, dodajmy. To wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Boże, jak ja mam na niego trafić? Nie wiem, czy trafiłem, czy nie. Jak go dorwiemy, się teraz pytam. Jak my go teraz dorwiemy? Hmm. Wiem, wiem, że tam jest koleś. Wiem o tym, wiem. Dobra, kucaj. Snajper, chodź tu.
Armata, mięso armatnie, chodź tu. A ty pilnuj tyłów. Jak mam go tu trafić? Dobra, nie wiem. Nie wiem, czy będzie, czy nie będzie żył, no już... Ach, więcej nie zrobię. O! Tam uciekł skubany. Hmm. Trochę średnio. Widać go. Widać dziada. Ale nic mu nie jestem w stanie w tym momencie zrobić. Dobra. Jak mam przez okno dawać, jak on stoi za ścianą gimby? No, spróbuję tutaj zobaczyć, czy rakietą da rady walnąć, ale chyba niespecjalnie. Uwaga, będzie jeb. Uuu, idealny strzał. Daj więcej apteczki ziomalowi. Nie no, już go leczyliśmy na ile mogliśmy. W tym momencie, z tego co mi się wydaje. Że bardziej go, już bardziej go nie uleczymy. Miotacz antyszynkowy. <laughs> Nie, to laserowy był anty, antyszynkowy. Dobra, spadamy z lokacji. Okej. I jeszcze tego pana trzeba stąd ewakuować. I dobra, czekamy na turę.
Jest i ufok. Dobra, makarni rusz tyłek. Polaczek też rusz tyłek. No i nasz demonstrator władzy rusza do, do boju. Knazik za nim. Może i trochę pilnuje też tyłów. Wydaje mi się, że chyba wszyscy, albo przynajmniej spora większość, w tym momencie chowa się właśnie tutaj. Albo gdzieś tu, ale podejrzewam raczej bardziej statek. Mam takie przeczucie. Dobra, do boju Polacy. Czy nie mógłbym przesłać tam T siedemdziesiąt dwa? No nie. <laughs> No nie. Dobra, plan jest mniej więcej taki. Wchodzimy, masakrujemy, wygrywamy. Tak pokrótce. Jakby ich tu ustawić, żeby to było optymalne. Żeby nikt nie zginął. Czyli wszyscy muszą ogólnie w odpowiedniej odległości stać. Otwórz drzwi, walnij rakietą, zamknij drzwi. A to też nie głupi pomysł. Kurwa, wiedziałem, że tak będzie. W sumie tak niemądrze ich w sumie schowałem. No popsuli mój idealny plan. Cholera jedna. A, ziomal! Ziomal, żyjesz! Żyjesz, ziomal, dobre wieści. <laughs> Wiedziałem. Wiedziałem, że dasz radę. Twardy z ciebie skurczybyk.
Ah, i do tego dwie promocje, super. Ziomal, oddawaj znicz. <laughs> O. Ale w takim wypadku trzeba będzie zespół zmienić. No i możemy kogoś nowego wylosować. Okej, trwa losowanie nowego narybka. A my tymczasem sprawdzimy, czy ktoś nowy jest wart tutaj naszej uwagi. O! Anna Green wydaje się spoko. Russell Cox też. Niech przybywają. A tymczasem pomyślmy, kogo by tu do nas przydzielić. W sumie rakietowca nie potrzebuję, bo mamy wóz bojowy. Więc no, jakiś świeży narybek potrzebujemy. Na pewno. Przynajmniej tak mi się wydaje osobiście. Oh, i trzeba się kogoś stąd może pozbyć, jakiejś, powiedzmy, że starej ekipy. Dobra, pozbądźmy się na razie Nazixa. Okej. Potrzebujemy kogoś na taśmę. Tak, kogoś na taśmę potrzebujemy. Eee, Kto by się dawał na taśmę? Ktoś, kto ma względnie dobrą celność i dużo siły. O, Wiktor Woźniak. O, Polak. To no dużo pije, podejrzewam. Do Hugokoptera. <laughs> Jak to w ogóle brzmi, do Hugokoptera. <laughs> Tak. Yy, no i dalej bierę kogo jeszcze? Jakichś noobów potrzebujemy, żeby się trochę wyszkolili też, tak? Na tych pierwszych względnie prostych misjach. No i ciebie, Erneście. Dobra. Teraz kogo bierę? Kończymy. I tak, zwycięzca i zwycięzca. T J Z i Shadi lecą. Już wam, chłopaki, współczuję. Teraz, ale... Zaraz. A, bo go nie przydzieliłem. O, dobra. T J Z i Shadi. Dobra. Dobra, polo zamknięty. Nazwij pojazd Szerszeń. A właśnie, nazwa na pojazd by się przydała. By się przydała, znaczy się. Mm, tak, kim wy będziecie? Mamy... Potrzebujemy taśmę. Czyli to musi być ktoś względnie, e, względnie, względnie silny. Nie ma innej opcji. Seicento. <laughs> Seicento. Tak się, nie wiem, czy tak się pisze, ale to jest Seicento. <laughs> O Boże, dobra, to jest Ashadi będzie... Czy kogoś nam potrzeba? Kogo nie mamy? Na Assaulta nie mamy. No właśnie. Nie mamy Assaulta. Bardzo niedobrze. Fort Galaxy. <laughs> W sumie jeszcze jeden Assault by się przydał. Kto mógłby być takim Assaultem bardzo dobrym? Kasjan, idziesz na Assaulta, wybacz. Assault. Eee, tylko tak. O. I Kasjan będzie jeszcze raz Assaultem. Co jest? Dobra, nie wiem co jest. Okej. No i jest git. Multipla. <laughs> Tak, jak tam tworzenie? Powolutku idzie, powolutku. Odkrywanie też powolutku. Przydałoby się w końcu odkryć ten nowy armor. Wydaje mi się. O, Foxtrot się zrobi, też fajnie. Ej, właśnie, bo my tam mamy Crash Site'a. Więc lecimy. Nazwij go Packa na komary. <laughs> Przydałby się scout. W sumie tarcza robi za scouta. Tak naprawdę aktualnie to tarcza robi za scouta nam. Można powiedzieć. Tylko teraz tak, tutaj może być problem z chronieniem się. Tylko zrobimy coś takiego. A ty tu potem nie przejedziesz, co? No nie, ty potem nie przejedziesz, no ale dobra. I w ogóle jest misja w nocy. O jak głupi. O ja niemądry. Nie zwróciłem uwagi, że jest noc. A to nic dobrego nie zwiastuje. O, kurde, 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 kurde. Oho, jest. Jest dziad jeden, jest, widać go. Skitrał się.
Na szczęście za, za drzewem się chowa. Strzela oczywiście w naszego, nasze Seicento. A jakby go tu mądrze podejść? Hmm. Teraz fajnie byłoby go strzelać, niestety nie możemy. A szkoda, szkoda. A, w sumie przedrzemy się tutaj. Chodź tu. I zabijasz, rozumiesz? Za... O Boże, nie. Nie, no bez jaj. Panie, bez jaj. Dobra, nie ma co się bawić. Po prostu nie ma co się w tym momencie bawić. Takie drydy małe i konwenanse. Dobra, a co z wami? Wy tutaj musicie sprawdzać też, czy nic tam nam z tych, kurde, stron nie podchodzi do nas. Od razu z rakietą trzasnąć, ta? A to skubańce. Bez kitu trzeba za przeproszeniem jebnąć rakietą i skończy się Dzień Dziecka. Szczególnie, że to nie wygląda dobrze. O! Tam się jeszcze coś kitra. Czy można dawać dotacje przez PaySafeCarda? Można. Na Skrillu. Przez Skrilla można. No i dwóch nie ma. Nie, osłonę zniszczyłem, Jezu. Nie, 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 Boże, nie. To może źle się skończyć. Potrzebujemy tutaj snajpera.
Eee, Kojonek, z linka masz coś, co chwilę link jest na tym. Jest postowany link jest co chwilę na, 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 jak to się zwie? Na czacie. Siema, Stryluś. Zaraz, gdzie ty, gdzie tutaj jest jeden, tu jest drugi, tak? No dobra. Trafisz? Nie. Nie trafisz. Wow! Chyba przyjęcie T J Z to była najlepsza decyzja chyba w moim życiu, nie? Serio. O Boże, nie. To może się źle skończyć. Czemu Makarni się boi i ucieka? A, ale zaraz. Kiedy ty oberwałeś? Kiedy ty w ogóle oberwałaś? To jest dobre pytanie. A, mogłeś od... w sumie tak, Makarni mógł w sumie oberwać od ostrzału T J Z. No co i za coś, no. Co i za coś. Jebudu. Wszyscy? Nie, jeszcze jeden został. Gdzieś jeszcze jeden killer został. Co ciekawe. Tylko pytanie, gdzie? Gdzie jest jeszcze jeden koleś? Ja podejrzewam, że gdzieś tutaj, no bo innej opcji w sumie nie ma. Jeszcze jeden w środku? Nie, nikogo w środku nie ma. W środku wszyscy nie żyją. Serio, w środku wszyscy nie żyją. Hmm.
Uff, kurde, to jest dobre pytanie. Nie no, mówię, w środku nikogo nie ma na bank. Jestem tak pewien, że wejdę tutaj moim kolesiem i się nim tutaj ukryję. Jestem tak tego pewien. A boję się na razie całą ekipę ruszyć, bo jeszcze coś się stanie. Niedobrego. A, jest! Mówiłem. Mówiłem. Dobra. Spróbujemy go ciapnąć. Masz tu tą swoją broń? Masz, dobra. Wszyscy spokojnie, powolutku w tamtą mańkę się poruszają. A wy może spróbujcie, chociaż to może nie być dobry pomysł, tędy iść. Go trochę osaczymy. Spróbujmy. Snajper idzie też tutaj. A maszynowa idzie tutaj. Ktoś ma trochę punktów ruchu, żeby rzucić coś? Ty masz trochę. Co ty gdziekolwiek, żebyś trafił, to jest... Rzucisz tu, byłoby fajnie. O, ekstra. Jest. Jest, dziad, jest! Jesteś mój. Jesteś mój, dziadzie. Tylko najpierw go spróbujemy ściągnąć z, od-, z, z odległości. Szczególnie, że mamy go jak na talerzu. Dosłownie. Czy ja jeszcze jednego snajpera? Nie no, chyba nie ma więcej snajperów, z tego co rozumiem. Jezu, jeszcze żyje.
Haha! Ładna akcja, drużyna. Bardzo ładna. Ja mógłbym go zabić pojazdem w tym momencie, ale bym wtedy nie zdobył, nie wiem, powiedzmy, że tyle doświadczenia naszymi ludkami. A o to w sumie chodzi. To było przekalkulowane, przekalkulowane ryzyko. I wszyscy żyją. I prawie nikt nie oberwał. A przynajmniej nikt od obcych nie oberwał. I to jeszcze w nocy. Mm, jednak co Seicento, to Seicento.